Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, ósmego stycznia, pora co nieco zaktualizować. Moi drodzy, co dzisiaj bierzemy na warsztat? Dzisiaj bardziej same altcoiny, no bo Bitcoina żeśmy sobie w ostatnim wideo omówili, więc myślę, że na Bitcoina dopiero w niedzielę tak naprawdę spojrzymy, aczkolwiek też zahaczymy o Bitcoina. Moi drodzy, z waszych propozycji, no to tak, dziękuję za wszystkie komentarze. A Ewo, jest tam ruch boczny, niestety nie mam co tam analizować. Linka możemy sobie wziąć, bo link zaliczył nasze minima, jakby nie było. Zobaczymy co dalej. Zobaczymy sobie Arbitrum, bo tam też zaliczyliśmy bardzo fajną strefę. Na dymie ta sama sytuacja, ruch boczny, nie ma co tam analizować, moi drodzy. Tutaj jeszcze była prośba o U P, też nie ma co analizować, bo ruch boczny. W ruchach bocznych, no szkoda czasu tracić, po prostu idzie bokiem, tam żadnych informacji z analizy jakby nie ma. Więc moi drodzy, dzisiaj też jeszcze Wam powiem, na co czekam osobiście, na jakie monety czekam i gdzie są te strefy popytowe, na które czekam. Zapraszam serdecznie. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie na kurs C A T Pro, gdzie nauczę Cię między innymi od A do Z analizować, czyli strefy popytowe, podażowe, to będziesz umieć. Nauczę Cię strategii krypto, czyli między innymi H P pięćdziesiąt piętnaście, tak żebyś nie musiał się zastanawiać, co robić na rynku. Nauczę Cię również planować na rynku. Nauczę Cię zarządzać kapitałem, tak żebyś mógł swobodnie wykorzystywać swój kapitał, aby przynosił on jak najlepsze rezultaty. Bonusowo dostajesz ode mnie dostęp do K S-ów, gdzie masz live codziennie o dwudziestej na żywo, masz sytuację live codziennie rano, masz także mój portfel, a w zasadzie to, co prowadzę na grupie, czyli altcoiny od momentu zakupu do momentu sprzedaży. Bez owijania w bawełnę, bez gadania o Lambo, czysta praktyka, którą wykorzystuję na co dzień do handlu. Jeżeli jesteś zainteresowany, link w opisie. Zaczynamy dość nietypowo, bo od S U I, moi drodzy, rok temu Wam mówiłem o S U I i o tym, że będę Was informować, kiedy będę ewentualnie wychodzić z S U I, prawda? No już rok czasu minął, jakby nie było, więc moi drodzy, taki moment nastąpił. Też informowałem o tym na grupie dokładnie piątego stycznia, czyli dwa, trzy dni temu, moi drodzy, realizacja zysków na S U I przed strefą podażową. No właśnie, przed strefą podażową, bo altcoiny się zbliżały też do swoich stref podażowych, więc moi drodzy, tutaj decyzja, żeby po prostu lekko przed strefą podażową się stake profitować. Ponad siedemset, prawie osiemset procent zysku, jest szansa na S U I na jedenaście dolarów, no ale mimo wszystko wolę, moi drodzy, z uwagi na to, że ten rynek jest taki niemrawy, to lepiej realizować zyski na poszczególnych altcoinach, a jak cały rynek szeroki ruszy, to naprawdę jest czym handlować i jest gdzie te zyski jeszcze realizować. Także S U I zrealizowany. Jeszcze, moi drodzy, szybkie spojrzenie na Bitcoina. Na Bitcoinie na chwilę obecną w ruchu bocznym, dlatego też mówię, że tych ruchów bocznych nie lubię analizować. Moi drodzy, zrobiliśmy odreagowanie, robimy falę spadkową. Jeżeli ta fala spadkowa nie wybije dołka, to będzie to trójkąt z zasięgiem do sto dwanaście. Jeżeli wybije dołek, to będzie to osiemdziesiąt sześć tysięcy jako następna strefa popytowa. Na chwilę obecną no nie ma nic ciekawego na Bitcoinie, ani pod wejście. Gdybym chciał gdzieś wchodzić, to na pewno nie z tych stref, gdzieś tam dużo, dużo niżej, gdyby Bitcoin spadł. Natomiast jeżeli chodzi o wyjście, no to to, co mówiłem na ostatnim wideo, więc tu jakby nie będę się powtarzać. Zachęcam do obejrzenia, jeżeli kogoś interesuje Bitcoin, lecimy do altcoinów. Moi drodzy, zaczynamy od linka. Link zaliczył strefę, o której sobie mówiliśmy miesiąc temu, bo tu widzę minima na altcoinach, film sprzed miesiąca, miesiąc, dwa miesiące temu, bo tam YouTube różnie to, różnie to czasuje. Więc moi drodzy, zobaczcie, mieliśmy tą strefę z układu harmonicznego, no i tą strefę zaliczyliśmy w punkcik, moi drodzy, w punkcik. To jest właśnie ta przewaga analizy technicznej. I teraz najważniejsze, co na linku, czyli te trzydzieści dolarów zostało zaliczone, czyli to pierwsze takie minimum socjalne, no jest. Teraz, moi drodzy, nie mam tu stref popytowych, aczkolwiek na pewno przebicie z powrotem tego miejsca, przebicie, przedostanie się przez to miejsce generuje sygnał na czterdzieści jeden dolarów i czterdzieści sześć dolarów. Więc dla mnie ta pierwsza super ważna strefa została zaliczona, o której sobie mówiliśmy. No i jest poprawna reakcja, czyli korekta. Natomiast no, to była strefa, na której można było się take profitować, można było shortować. O tej strefie mówiłem. Ta strefa, moi drodzy, wisiała też wiele razy tutaj na linku, była powtarzana. Natomiast to, co mówię, przebicie tej strefy dopiero będzie generować sygnał na czterdzieści jeden. Lecimy do A R B. Na A R B mamy podobną sytuację. Też dokładnie, moi drodzy, dokładnie w tym samym nawet filmie minima na altcoinach była tutaj ta korekta większa, którą tutaj sobie mieliśmy, czyli ta strefa podażowa. E, I tutaj też napisałem, po przebiciu tego równa się dynamika. Czy myśmy to przebili? No nie, moi drodzy, idealnie żeśmy również za-, zareagowali w tej strefie podażowej, kurczę, nie wiem, czy nie powiedziałem strefa popytowa, e, podażowej, e, więc teraz, moi drodzy, na A R B, gdyby się pogłębiły troszeczkę spadki, one nie są jakieś niebezpieczne, no bo tutaj po tych pierwszych falach zazwyczaj przychodzą głębokie zejścia, prawda? Nawet jeżeli sygnał się sp-, wygenerował wzrostowy, to zazwyczaj po tej pierwszej, e, fali jest jeszcze głębokie zejście. O, coś takiego. Pierwsza fala, głębokie zejście, bez przebicia dołka tutaj powinno być. Więc moi drodzy, sześćdziesiąt jeden czterdzieści siedem, to miejsce, e, polecałbym obserwować, to miejsce jest ważne.
bo z tego miejsca możemy rob-, e, zatr-, zaczynać kolejną falę w górę. No i teraz, moi drodzy, jeżeli tu zaliczyliśmy idealnie sobie tą strefę, to teraz po przebiciu tej strefy otwiera nam się droga na dużo większe wzrosty na trzy sześćdziesiąt sześć. No ale trzeba ją przebić, prawda? Więc tutaj kwestia tego, moi drodzy, to miejsce dokładnie sześć jeden cztery siedem, czy z tego miejsca ruszymy w górę? Jeżeli ruszymy i to przebijemy, no to tak jak mówię, jest droga otwarta na dużą, e, na dużą falę wzrostową, czyli w tym przypadku falę do trzy sześćdziesiąt sześć, ale też trzeba, tak, trzeba to kontrolować, natomiast będziemy jeszcze do Arbitrum wracać. Z coinów, które były też niedawno, o, o których Wam mówiłem, żeby patrzeć, e, ja wiem, że często mówię na przykład miesiąc wcześniej, prawda? I tylko, że Wy to, znaczy dużo osób po prostu jakby nie pilnuje tego. Natomiast ja sobie zazwyczaj to pilnuję, moi drodzy, zwłaszcza jeżeli chodzi o take profit. Natomiast, moi drodzy, też chyba z parę tygodni temu, albo z, może nie z parę tygodni, tydzień, dwa tygodnie temu mówiłem o, o tej strefie na pool, e, czyli, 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 e, czyli tutaj, moi drodzy, <laughs> kurczę, zaciąłem się, czyli strefa popytowa, która by mnie interesowała. No i to jest taki pierwszy altcoin, który by mnie interesował pod zagranie. To by była ta strefa trzydzieści osiem osiemdziesiąt osiem. Tutaj mam dwie strefy. Gdyby na tej strefie nie było popytu, to wyjdę z pozycji, wyjdę z pozycji, e, i, moi drodzy, będę próbować na trzydzieści cztery czterdzieści jeden. Natomiast gra warta świeczki, e, bo tutaj, e, gdybyśmy zaczęli się z tej pozycji, czy z tej pozycji budować, to na przebicie tego szczytu, a prawdopodobnie nawet na przebicie tego miejsca. Więc gra warta świeczki, te dwie strefy popytowe w mojej opinii bardzo interesujące, można się nimi zainteresować, ale trzeba niestety umieć czytać wykres, czyli trzeba odczytać, czy na tej strefie jest popyt. No bo <clears throat> jeżeli chodzi o średni termin, to tu jest bardzo łatwe to do rozegrania, ale też nie warto trzymać tej pozycji, e, skoro jeżeli tu nie będzie popytu, skoro będę mógł ją taniej kupić, powiedzmy o dwanaście procent, a dwanaście procent robi różnicę w tym przypadku, e, ponieważ zobaczcie, że jeżeli tutaj bym chciał tylko zająć bez stop lossa, bez zabezpieczania pozycji, to mam dziewięćdziesiąt siedem procent zysku do szczytu, a z tego miejsca mam już sto dwadzieścia jeden procent, więc to dziesięć procent robi no taką dużą różnicę dosyć, więc to są dwie strefy <clears throat> na pulu, na które czekam, które będę rozgrywać, ale będę je czytać, czy jest tam popyt, nie będę tam trzymać pozycji, bo będzie to rozgrywane strategią swing. Następna moneta to D D X. Na D D X-ie normalnie ta sama sytuacja, moi drodzy, e, tylko że tutaj jeszcze z uwzględnieniem bardziej nawet tej strefy, e, niż na pulu, ale dokładnie mamy ten sam układ, praktycznie na wielu monetach mamy te same układy. I tutaj mam, moi drodzy, fajna strefa swing, czyli tutaj no bardziej dla traderów bym powiedział, bo to, to też, też łatwe do rozegrania, no ale niestety trzeba się troszeczkę jakby znać. Pierwsza to jest jeden dwa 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 dwa, e, moi drodzy, a druga to jest jeden zero cztery sześć dwa, tylko że tutaj może lekko nadbić do jeden siedem pięć dziewięć, więc to są takie z-, e, znowu dwie strefy fajne pod swing, e, w tym przypadku. I tutaj gra jest też, moi drodzy, warta świeczki, bo następna strefa po-, e, podażowa to by było dopiero, gdyby się oczywiście stąd zbudował, to by było dopiero trzy dziewięćdziesiąt cztery. Zauważcie, że też ten trend idzie w takim dużym klinie rozszerzającym się, więc dla mnie te s-, dwie strefy, no gra warta świeczki, na pewno warto, e, tam się t-, będzie dla mnie interesować. Mm, dokładnie i to będzie rozgrywane w metodzie swing, czyli po prostu bezpieczne takie granie, e, z odczytem informacji na strefie, więc D D X również dwie strefy fajne, popytowe dla mnie. Następna monetka to S E I. E, dużo mamy tych monet ogólnie rzecz biorąc, ale takie, mm, zobaczymy, co pierwsze będzie, prawda, bo też kontrolujemy na grupie jakby, jakby te monety, więc zobaczymy, co będzie pierwsze. Na S E I mam również tą samą sytuację, dokładnie z tymi samymi strefami popytowymi, więc moi drodzy, jest to trzy dwa pięć dziewięć, dwa sześć osiem dwa. To są dwie strefy popytowe z zasięgiem tutaj w tym przypadku dziewięć dwa pięć sześć, czyli to jest sto osiemdziesiąt cztery procent, jeżeli z tego miejsca by reagowało, a jeżeli by głębiej spadło, no to jest dwieście pięćdziesiąt procent z tego miejsca. Dlatego fajnie jest mieć dwie strefy, moi drodzy, i zawsze lepiej jak wejdę tu w pozycję na tej strefie i ta strefa nie będzie, moi drodzy, mieć popytu. Dla mnie to lepiej, ponieważ jeżeli cena spada, no to mogę niżej przyhandlować, a w związku z tym więcej zarobić, prawda? E, więc tutaj jak wejdę w pozycję, zobaczę, że nie ma popytu, to się ucieszę akurat w tym przypadku, bo wolałbym niższą strefę, e, zarówno na, e, tych dwóch, e, poprzednich monetach również. Czyli zawsze, no lepiej jak spada, jeżeli ma już spadać, no to jakaś korekta, no to lepiej jak są te strefy, te lepsze osiągnięte, a te lepsze to są te niższe zawsze, prawda? Więc w tym przypadku, moi drodzy, trzy dwa pięć dziewięć, dwa sześć osiem dwa, na to czekam. Moi drodzy, życzę Wam wspaniałego dnia. Jeżeli macie jakieś pytania, coś do analizy, tylko nie coś, co jest w ruchu bocznym, bo, bo na to jakby nie ma, nie ma patentu <laughs> jeszcze. Natomiast coś, co się rusza, ładnie, ładnie reaguje, więc dajcie znać w komentarzu to, co jest łapeczkowian-, łapeczko-, łapeczkowane. <laughs> Biorę pod uwagę. E, wszystkiego dobrego. Do usłyszenia w niedzielę. Trzymajcie się, hej.